Cześć, cześć, siemanko, ja jestem Seba i dzisiaj pewnie się zdziwiliście, dlaczego jesteśmy w studiu YouTube'a, w którym montuję, zmieniam miniaturki do filmów. Dzisiaj będziemy czytać komentarze z piosenki R jak Rico, która ma 12 lajków, 11 dislajków, 201 wyświetleń, 395 wyświetleń. I zapraszam do oglądania. Pierwszy koment, wyświetleń więcej. R jak rak, kurna rak, napisał Dedusio. Background napisał Słab 3. Daniel Yty. Słabo z tekstem i śpiewem. Sorki. Stefcianka napisał: weź się naucz najpierw nagrywać i też dorośnij, bo twój głos jest żenujący i w ogóle. Ja mu odpisałem: dziękuję za informację. No wiesz, sorry za taką opinię, ale no 0 czyli 10 głosy to ciężko się. Według mojej opinii mogę ci powiedzieć może jakiś voice changer. I żeby nie był odcinek minutowy, to jeszcze coś zrobimy. Za chwilę. Widzimy się. A jeszcze jeden komentarz od Michał. Michał, dobra AU, lepsze od oryginału Rico. Teraz robimy przerwę. Możecie wbić na tego TikToka. Link będzie w opisie. A to koniec odcinka. Pa, pa. Cześć, cześć, siemanko, ja jestem Seba i to jest kontynuacja tamtego filmu, którego nagrywałem. I proszę, żebyście weszli na tego TikToka. Nick tej osóbki będzie w opisie tamtego filmu, z tego filmu. I ja kończę. Pa, pa.